Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Krajobraz znaczenia numer jeden. Instrukcja obsługi. Co dwa dni w internecie pojawia się tyle informacji, ile nasza cywilizacja wytworzyła od początku istnienia do dwa tysiące trzeciego roku. Gdybyśmy nagrali na płyty D V D zawartość wszystkich książek Biblioteki Kongresu i poukładali je jedna na drugą, stos, który powstałby w taki sposób, miałby wysokość jednopiętrowego domu. W dwa tysiące dziesiątym roku wytworzyliśmy tyle danych, że kolumna z płyt dosięgłaby Księżyca i starczyłaby na podróż tam i z powrotem.
Co minutę wysyłanych jest sto milionów e-maili.
Co minutę użytkownicy Facebooka dodają treści ważące trzysta pięćdziesiąt gigabajtów.
Co minutę wyszukiwarka Google przyjmuje dwa miliony zapytań.
Co minutę powstaje około pięćset siedemdziesiąt jeden stron internetowych.
Ale.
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 Internet, który powstał jako narzędzie komunikacji między ludźmi i rezerwuar wiedzy, wymknął się naszej kontroli. pięćdziesiąt jeden procent całego ruchu generują boty. Katalogują witryny w wyszukiwarkach, instalują złośliwe oprogramowanie, kradną treści umieszczane w witrynach i na ich podstawie tworzą strony wydmuszki. Generują spamowe komentarze i wpisy na forach oraz szpiegują internautów.
Wyobraźmy sobie Polskę. Kraj, w którym ponad dziewiętnaście milionów ludzi to maszyny, które spacerują chodnikami, zamawiają kawę, chodzą do teatru.
Czy wiecie, że dwadzieścia dziewięć procent wszystkich postów na Twitterze jest publikowanych przez cyfrowe zombie?
Czy wiecie, że
Jeden z botnetów o nazwie Bamital zaraził ponad milion osiemset tysięcy komputerów i za ich pomocą generował dziennie trzy miliony kliknięć.
Czy wiecie, że
Około siedemdziesiąt procent wszystkich e-maili, które zostały wysłane w drugim kwartale dwa tysiące trzynastego roku, były spamem.
Ojejku. Ojejku. Ojejku.
lecimy samolotem, który został uprowadzony przez autopilota?
Ojejku. Ojejku. Ojejku.
I teraz zadajmy sobie pytanie. Czy sztuka nie powinna odzwierciedlać interfejsu czasu, w którym funkcjonuje? Skoro straciliśmy kontrolę nad informacją, czy nie powinniśmy uwolnić artefakty kultury od intencji twórcy?
Skoro mamy dostęp do potężnej bazy danych, czy nie powinniśmy porzucić naszej pamięci na rzecz internetowej chmury?
Skoro wyniki naszego przeglądania sieci pochodzą ze szczęśliwego trafu, czy nie powinniśmy zdać się na przypadek w konstruowaniu utworów?
Tak, tak, tak.
Myślę, że to jest bardzo ciekawe.
A teraz czas na podsumowanie.
Krajobraz znaczenia numer jeden składa się z czterech różnych projekcji pokazywanych symultanicznie w jednym pomieszczeniu.
Animacje opierają się na algorytmach zaciągających z internetu przypadkowe treści.
Za pomocą interakcji z użytkownikiem wyświetlane są one w taki sposób, że na czterech ścianach tworzą się swoiste krajobrazy utkane ze słów i zdań.
Nazwa wydarzenia nawiązuje do instalacji dźwiękowych Johna Cage'a pod tytułem Imaginary Landscapes. Tak Cage komentuje jeden z nich.
Początek cytatu.
Zatem jest możliwe skomponowanie utworu muzycznego, którego ciągłość nie jest uzależniona od indywidualnego smaku i pamięci, psychologii, oraz od literatury i tradycji sztuki muzycznej. Dźwięki, niepodporządkowane żadnej abstrakcji, wypełniają czasoprzestrzeń dzieła jako własne punkty odniesienia i centra sfer otwartych dla nieskończonej gry interpretacji. Pojęcie błędu nie ma w ogóle zastosowania, bo cokolwiek się zdarzy, autentycznie istnieje.
Koniec cytatu.
Zapraszamy na projekcję.
Nie ma dzieła skończonego, jest tylko czas i niekończąca się baza danych.
Zdajmy się zatem na przypadek.
Zdajmy się zatem na przypadek.
Zdajmy się zatem na przypadek.
Mam na imię Agnieszka.
Mam na imię Maja.
Mam na imię Ewa.
Mam na imię Jacek.
Mam na imię Jan.
A to,
A to są krajobrazy A to są krajobrazy
znaczenia. znaczenia.
A to są krajobrazy
krajobrazy znaczenia.